No i nadszedł czas na kapsułę gracza. Także otworzę ją sobie. Tutaj plombę rozetnę, o, nożykiem. Nie mam podstawki jakiejś czy czegoś do telefonu, także tak ciężko mi, ale dobra. Jakoś mi się udało. Dobra. Następne takie skrzydło, tak jakby. O, już się wyłania powoli zawartość. Widzę tu ten główny element kapsuły. Dobra, wysypujemy. Okej. Pusto. W ogóle ten kształt pudełka jest bardzo fajny. W kształcie właśnie takiej konsoli tutaj. Bardzo mi się podoba. No i co my tu mamy? Naklejki, kurczę. No niestety, ale to jest we wszystkich kapsułach gracza są naklejki. Tu instrukcja troszkę pognieciona, okej, nieważne. Tu ten klocek jest luzem. To jest instrukcja, to jest jakaś informacja chyba. Zaraz sobie rozwiniemy. Tu kolejny klocek luzem. I dwie paczuszki. Tu taka większa z tymi elementami wszystkimi, a tu mniejsza z tymi takimi neonowymi tymi brońmi. Dobra. Teraz sobie zajrzymy może tu. Co tu jest? Dobra, rozwinę. Okej, tu taki jakby plakat. Może tak to mogę nazwać, Prime Empire. Tu widzę kapsułę Jaya. Po drugiej stronie tu mam informację o tym, że tak jakby jak dasz no, ocenę tego zestawu, to możesz wygrać tam zestawy. To możecie sobie przetłumaczyć, bo nie ma niestety po polsku. Ale tłumacz Google po coś jest. Tutaj mamy dwie pozostałe kapsuły. Lloyda, to też fajnie. I Jaya. No i dobra. Instrukcja. Instrukcja prezentuje się w następujący sposób. Tu mamy fajnie Kaja narysowanego. Kozak. Tu widzę fajne oznaczenia. Tu takie cienie tak jakby, które tworzą nam tą całą zawartość. Ej, w ogóle to jest <laughs> bardzo fajnie zrobione. Spójrzcie. I tutaj tak jakby ten Kaj umiejscowuje to. A nie, sorry. <laughs> A już myślałem, że wow, jaka fajna instrukcja. Tu, ale naklejki fajnie tutaj jest ukazany ten krok z naklejkami. Tutaj też. No i tutaj też fajnie. Przewracamy na następną stronę.
Tutaj ok, tutaj cienie też są, no spoko są, spoko. Tutaj figurki są zaprezentowane, no i cała kapsuła w całości. Także dobra, złożę sobie wszystko i pokażę Wam, jak to wygląda. Ok, tak wygląda ten secik po zbudowaniu. Mamy tutaj oczywiście samą tą konsolę. Tutaj te przyciski ma to naklejka. Naklejona jest na takim płaskim klocku. Tu mamy szybkę, żeby było widać figurkę. Tu fajne, widzę, detale są zrobione. Tylko że tu trochę pusto są te study. No ale dobra. Tu mamy możliwość otwarcia tych drzwiczek. No i tu mamy oczywiście trzy te klocki, w które możemy wczepić te wszystkie bronie. No i tu miejsce na umiejscowienie figurki. No i co? Pokażę Wam teraz figureczki. No i to jest ten Kai. Tu on ma taką, no nie tabliczkę. No nieważne. Przedstawia po prostu taki neonowy, tu jest klocuszek i przedstawia poziom HP. Tu ta broń jest bardzo ciekawa, to jest pad od konsoli. Taki złoty, fajny klocek. No i tu ostrze mamy zamocowane. Nadruki są i z przodu tułowia, i na nóżkach, z tyłu też. Tu jest fajny ten taki element, w którym mocujemy właśnie to. Dodam może, że to jest, moment, to jest złożone z dwóch oddzielnych elementów. Jeden taki i taki złota neonowa, taki element. No i tu mamy bardzo fajną maskę. Po zdjęciu jej mamy twarzyczkę taką bardziej przestraszoną i tu taką z takimi goglami, tak jakby. No i dobra, druga figurka. Tutaj z takimi fajnymi włoskami. Jest jedna twarz na tej główce. Tu mamy fajnie nadrukowany taki strój ninja.
Taki właśnie tutaj. Tu mam z przodu nadruk na nóżkach i oczywiście tu taki wąż nadrukowany z tyłu. No i akcesoria do tej minifigurki, no to dynamit i płomyczek. Oprócz tego wszystkiego zostaje nam jeden element zapasowy i taki pakiet takich neonowych broni. Tu jest każdej po dwa. No i tu jest to jedno, bo użyte jest do tego miecza, czy no, tu jest użyte to ostrze. Także teraz pokażę Wam wnętrze tej kapsuły, gdy jest ono wypełnione po prostu tymi akcesoriami i minifigurkami. No i teraz po dodaniu tych wszystkich elementów i figurek widzimy tutaj, że Kai wygląda tutaj przez to okienko. Gdy sobie otworzymy, tutaj na drzwiczkach mamy cały komplet akcesoriów po prostu ułożony. Tutaj, gdy sobie, właśnie tu jest minusem, bo musimy zdjąć ten główny cały element razem z tymi drzwiczkami, żeby dostać się do tego tułowia i nóżek od tej drugiej minifigurki, no bo ciężko jednak to jest zrobić, gdy jest całość. Ale to w miarę łatwo się odejmuje, także jest ok. No i tu oczywiście możemy sobie na takim podwyższeniu postawić naszą figurkę. Łatwo się wszystko zamyka, można wszystko wcisnąć do tej jednej stosunkowo niewielkiej kapsuły. Także fajnie, podoba mi się. Dobra, podsumowując cały ten zestaw. Dostajemy oczywiście kapsułę razem z minifigurkami, komplet bardzo ciekawych neonowych broni, jeden zapasowy klocek, tutaj ten złociutki. Oczywiście instrukcję samą, do tego jeszcze informacje i ciekawy plakacik z Prime Empire, dodatkowe naklejeczki, które można nakleić na właśnie tutaj nad ścianki tej kapsuły. Ja ich nie będę naklejał, sobie je zostawię. No i pudełko, które według mnie bardzo fajnie wygląda. Jest tu fajnie na kształt takiej konsoli odwzorowane. Też mi się to podoba. Dobra, teraz może podsumujemy sobie całe cały ten haul, który ostatnio był na moim kanale. Oczywiście link macie w opisie, możecie zajrzeć. No i co? Słyszymy się w podsumowaniu. W tym haulu znalazły się kapsuła gracza Kaja oraz polybag z LEGO Ninjago. Tutaj są opakowania. Teraz ustawię sobie tutaj resztę rzeczy, które przy okazji możemy tutaj dostać. Czyli dość sporo i elementów, i dosyć ciekawych elementów. Chociażby te elementy od kapsuły. Tutaj fajna jest ta konstrukcja. Oczywiście tu Wam się teraz druga alternatywa wyświetla, bo to jest, znaczy ta pierwsza, bo to jest druga. Pierwsza tu też jest na opakowaniu. Także no co? Myślę, że to był udany haul. Mam nadzieję, że Wam też się spodobał. No i co? Dzięki za oglądanie. No i cześć!